Kostkę trzy na trzy znacie i umiecie układać już bardzo dobrze. Na pewno nie stanowi dla Was większego problemu. Czasem pewnie myślicie o tym, że fajnie byłoby zwiększyć poziom trudności. Dzisiaj pokażę Wam pięć powodów, dla których nie warto szaleć i nie wychodzić za bardzo z poziomem trudności. Bo to, co tutaj mamy, jest praktycznie nie do ułożenia. A tak serio, to przedstawię Wam pięć najtrudniejszych kostek w mojej kolekcji. Ale jeszcze zanim rozpoczniemy odcinek, koniecznie pamiętajcie o tym, by zostawić łapkę w górę. Właśnie teraz, zrób to. I subskrybować kanał, bo lecimy do dwóch tysięcy subskrypcji. I przy okazji, jeżeli macie subskrypcję, to nie ominą Was kolejne odcinki z Daily, bo codziennie o siedemnastej jest nowy film. A i jeszcze zapraszam na serwer na Discordzie. A teraz y, zobaczcie to. To jest kostka trzy na trzy na siedem. Tak, dobrze słyszycie, taka właśnie wielka kostka od firmy y, Wit Eden? Tak mi się wydaje, no to... Aha, ewentualnie od C cztery O. No z czegoś to kostka jest. E, wiecie, takie kostki nie są za bardzo produkowane przez znane wam speedcubingowe firmy, dlatego tutaj musimy jednak zachwycać się tym poziomem trudności, a nie koniecznie wykonaniem. No spójrzcie. Kostka już była trochę regulowana, ponieważ chodziła naprawdę słabo. Oj, no na przykład ta ścianka chodzi średnio. Sami też to słyszycie. Jeżeli chodzi o poszczególne warstwy, to miałem mówić, że jest lepiej, ale <laughs> nie zawsze. Kostka, jak możecie się domyślać, jest trudna. Jest to takie trochę powiększone Domino Cube trzy na trzy na cztery, coś w tym stylu. Ja to właściwie tak układam, chociaż ciężko mi stwierdzić, że to układam, ponieważ kostka była długo pomieszana. Raz ją w życiu układałem i właściwie do końca jej nie ułożyłem, bo zostały mi na przykład ten element niebieski i naprzeciwko zielony, tak jakby drugi środkowy od góry, były zamienione i nie umiałem zrobić tego parity i <laughs> po prostu wyjąłem elementy. No ale jako ułożona prezentuje się naprawdę nieźle i tak na razie pozostanie. No cóż, mamy tu kilka fajnych funkcji, ponieważ możemy na przykład wykonać taki klasyczny wzorek szachownicy. Naprawdę niezły sposób. No, wygląda to ciekawie. Właściwie nawet fajnie. Na tym kolorze pomarańczowym mi się podoba, ale tutaj ten zielony z niebieskim, no to są takie trochę brzydkie kolory na tej kostce. Nie macie takiego wrażenia? W każdym razie kostka warta uwagi i <laughs> muszę kiedyś spróbować ją ułożyć. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie taki odcinek. No ja bym się trochę bał. A i przy okazji napiszcie również, jaka jest wasza najtrudniejsza kostka, bo moją nie jest ta. Ale o tym dowiecie się za chwilę. Następna kostka, czyli Puffed Cube. Oj, ta kostka to jest naprawdę coś niesamowitego. Nagrałem już o niej shortsa, myślę, że go znacie. No zdecydowanie to jest jedna z najtrudniejszych kostek w mojej kolekcji. No jak widzicie sami, teraz jest ciężko tutaj cokolwiek ruszyć. <laughs> Kostka nie jest ułożona, bo żeby ją ułożyć, to naprawdę trzeba sporo pracy.
I w ogóle to jest mój najnieulubieńszy etap, czyli ułożenie kostki do podstawowej formy. Jest to losowy etap. Trzeba po prostu kręcić i kręcić, aż coś się sensownie ułoży. Może to zająć kilka minut, a trochę więcej minut. Zależy od sytuacji, jaką akurat traficie. Może teraz coś się uda tutaj ukształtować. No jak widzicie, jest różnie i ciągle się blokuje i utrudnia. Tyle jest w środku elementów. Ajajaj. No to jest naprawdę, naprawdę trudna kostka. Nie chcę nawet myśleć, co to jest z wersją drugą, ponieważ Puppet Cube ma dwie wersje. Ajajaj. No sami widzicie, że tutaj łatwo nie jest. No choćbym chciał, to nic nie zrobię. Nie mam siły do tej kostki. O, chyba że coś teraz lepiej jakoś idzie. Ach, nie no, można kręcić, kręcić i tak z tego nic nie będzie. No, taka zmiennokształtna niby modyfikacja trójki, bo coś z trójki ma, ale szczerze ciężko. Axis Cube cztery na cztery. Naprawdę przyjemna kosteczka. W działaniu podobna do Mastermorphixa cztery na cztery. I ogólnie też trochę do czwórki, rzecz jasna. No, centry tutaj są z-, złożone z czterech mniejszych elementów i łącznie taki center jest trójkolorowy, ponieważ mamy tu czerwony, niebieski i żółty. Och, y, krawędzie niektóre są jednokolorowe, niektóre dwukolorowe. Mamy tutaj naprawdę duży podział elementów, bo tutaj jest malutki element, a tu jest na przykład duży element. To obydwa te elementy to są narożniki. No, można tutaj dużo kombinować, dużo układać i naprawdę fajnie ta kostka też wygląda pomieszana, bo jak widzicie, kształty robią się ciekawe. Nie chcę jej teraz mieszać, ponieważ zdarzają się tutaj parity. Parity, których jeszcze nie do końca rozgryzłem. Ostatni raz jak to układałem, to szukałem sporo algorytmów, ale nie wiem, czy znalazłem taki finalny. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się nagrać do niej poradnik, tak by wszystkie algorytmy ważne przy sytuacjach niektórych bardzo wyjątkowych były w jednym miejscu. Ale szczerze, poziom trudności dużo wyższy niż w takim zwykłym Axis Cube. Popatrzcie w ogóle, jakie serduszko. Serduszko dostanie pierwsza osoba, która napisze Axis w komentarzu. Myślę, że sami to widzicie. Tak, to jest Mastermorphix i nawet taki dość spory. siedem na siedem. Nie mam piątki, szóstki, ale siódemka jest. No co mogę powiedzieć, sami widzicie. Zwykły Mastermorphix dla niektórych jest trudny. cztery na cztery dużo problemów przyprawia, też ma wiele parity, a to jest siódemka. Parity tu na szczęście nie ma, ale jest co układać. Centry złożone z dwóch kolorów no sprawiają, że nie możemy tak po prostu jak w zwykłych Big Cube'ach sobie coś wkładać tutaj te elementy, tylko musimy patrzeć, bo każdy ma sprecyzowane swoje miejsce. No więc jest naprawdę nieźle. Jako że to siedem na siedem, to tutaj szachownica jak najbardziej sensownie będzie działać.
Taki klasyczny wzorek, chociaż nie wiem, czy wygląda aż tak fajnie jak na przykład tutaj takie te linie. No kostka jest potężna. Głównie tutaj jest to układanie centrów, a potem te krawędzie, no to raczej tak automatycznie zwykłymi takimi podstawianiami. A w centrach budujemy je poprzez takie trójcykle, wymiany trzech elementów. No pomyślcie sobie, na trzy elementy tutaj trzeba robić specjalne jakieś wymiany, a to, a to ma trochę więcej niż trzy elementy. Więc jest tu co robić. O Jezu, jaki szalony wzorek. No naprawdę, niezły potwór, ale osobiście ułożyłem już tą kostkę kilka razy i nie mam jakichś takich bardzo problemów. Wygląda naprawdę groźnie, ale nie jest to moim zdaniem, przynajmniej na aktualny moment, nic trudnego w porównaniu z następną kostką. Tylko dajcie mi chwilę, muszę odkręcić ten wzorek. Ej, co ja zrobiłem? Nie no, pomieszałem. Yeah. No to mamy problem. Gadam, gadam, coś przekręcam i, i narobiłem dziadostwa. Wyszło mi takie coś. Ups. Fajny wzorek, szczerze. Bardzo, bardzo ładny. Nie wiem tylko, jak to powstało. No cóż, będzie trzeba tą kostkę ułożyć od początku. A teraz patrzcie na to. Ghost Cube Extreme. Tak, Extreme, czarno-biały. O Jezu. Każdy element jest kompletnie inny. E, jedyne, co tu jestem w stanie zrobić, to połączyć te dwa elementy po logo. W środku są magnesy. Kostka jest bardzo fajnie wykonana. Nie jestem pewien co do firmy, ale naprawdę chodzi super. Przyjemnie, te elementy tak fajnie zaskakują na swoje miejsca. Co prawda dużo mi to nie daje, bo nawet nie jestem w stanie pojąć, w jakich osiach tutaj za bardzo to wszystko chodzi. Raz idzie tak, coś tu, tego. No widzicie sami, że to jest mega trudne. Problemem jeszcze jest to, że nie za bardzo są poradniki na YouTubie do tej kostki. Więc ciężko mi się za nią zabrać, żeby coś ułożyć. No, sami widzicie, że jest ciężko. To naprawdę trudna kostka, ale chciałbym ją kiedyś ułożyć, bo naprawdę mi się podoba. W każdym razie poinformuję Was, <laughs> jeżeli uda mi się to kiedyś ułożyć. Masakra. To właśnie były moje najtrudniejsze kostki w kolekcji. Wy koniecznie pamiętajcie, by napisać w komentarzu, jakie są wasze. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapka w górę i pamiętajcie, że trwa daily. Do usłyszenia w następnym odcinku już jutro o siedemnastej. Cześć!